Witaj, nazywam się Maciej Jędrzejewski i poprowadzę kurs związany z Entity Framework. Jednym z pytań, które zadawane jest na rozmowach kwalifikacyjnych, jest właśnie pytanie o Entity Framework i o odpowiednie podejście do niego, które należy wybrać podczas tworzenia własnych aplikacji. Spotkałem się już kilkukrotnie z podejściem, które kategorycznie odrzuca jedno z trzech dostępnych rozwiązań, zazwyczaj wybierając Code First lub DB First, natomiast ignorując Model First. Code First polega na tym, że cała baza danych jest tworzona na podstawie wcześniej napisanych przez nas klas zawierających zwykłe oraz nawigacyjne propertiesy. Wygląda to w ten sposób, że tworzymy nową klasę, ta klasa, załóżmy, będzie przedstawiała firmę, a następnie za pomocą odpowiednich migracji oraz aktualizacji bazy danych wrzucamy tę strukturę bezpośrednio właśnie do wybranej bazy. Kolejnym podejściem jest DB First, w którym baza danych tworzona jest z poziomu na przykład SQL Server Management Studio przy użyciu SQL. Następnie model jest update'owany z poziomu pliku EDMX, co z kolei powoduje update kodu w odpowiednich klasach lub ich wygenerowanie, jeżeli taki kod wcześniej na przykład dla firmy nie istnieje. Ostatnim z podejść jest Model First. Polega to na tym, że baza danych oraz odpowiednie klasy tworzone są na podstawie wyklikiwania ich w designerze dostępnym w Visual Studio. Czy powinniśmy odrzucić kategorycznie jedno z podejść na początku naszych rozważań? Poza Model First? Otóż niekoniecznie. Tak jak wspomniałem, najmniej lubianym wśród programistów jest podejście Model First. Jeżeli o mnie chodzi, podzielam zdanie większości. Jednakże w przypadku, gdy dysponujemy zespołem mało doświadczonym, startujących programistów, którzy nie są do końca lotni w sprawach baz danych czy też generowania bazy z kodu, to wydaje mi się, że jest to najłatwiejszy sposób pracy z aplikacją. Bardzo ciężko jest wtedy coś zepsuć, kilka kliknięć pozwala na stworzenie poprawnego modelu.
Według mnie przy dużych projektach Model First się nie sprawdzi. Edycja modelu, gdy mamy na nim kilkadziesiąt encji, jest strasznie niewygodna, nie wspominając o relacjach pomiędzy tymi encjami. Jeżeli chodzi o DB First i Code First, różnica polega przede wszystkim na tym, co zastaliśmy, oraz na tym, czy programiści w naszym zespole lubią bawić się wewnątrz SQL-a, czy też nie lubią. W przypadku, gdy mamy gotową bazę danych, dosyć naturalnym wyborem będzie DB First. Należy bardzo uważać, ponieważ wszelkie skrypty przyrostowe muszą być odpowiednio skonstruowane, żeby na przykład nie wywalić builda integracyjnego dla Continuous Integration. Do tego w momencie, kiedy aktualizujemy plik IDMX, musimy pamiętać o ręcznym usuwaniu właściwości, jeżeli takie usunięcie nastąpiło w bazie danych. Czyli w momencie, jeżeli mamy w firmie na przykład properties company number i usunęliśmy ten company number z naszej firmy, to wtedy po aktualizacji naszego modelu już wewnątrz Visual Studio sami będziemy musieli ręcznie usunąć tę właściwość z konkretnej encji. Kolejnym punktem, na który należy zwrócić szczególną uwagę, są relacje pomiędzy encjami. Aktualizacja IDMX powoduje, że na modelu ustawiają się tak zwane podwójne relacje. Wyobraźmy sobie, że dysponujemy encją słownikową, na przykład status zamówienia oraz encją zamówienia. Nie chcemy, aby pobierając z bazy danych statusy zamówienia, automatycznie pobierały się wszystkie zamówienia, jakie istnieją w systemie. Niestety, po zaktualizowaniu modelu ustawi się właśnie taka relacja. Trzeba pamiętać, aby usunąć ją z encji wtedy status zamówienia. W przypadku, gdy kilka osób pracuje jednocześnie na modelu, konieczne jest zwrócenie uwagi na to, czy skrypt z odpowiednim numerem nie istnieje już przed naszym check-inem. Jak widać, DB First wymaga pewnego doświadczenia u programistów, ponieważ bardzo łatwo jest coś zepsuć i osobiście, jeżeli chodzi o freshmenów, czyli ludzi, którzy są nowi w projekcie i na przykład jeszcze nie pracowali z podejściem DB First, raczej skłaniałbym się przy wyborze Code First. I teraz Code First, który osobiście bardzo lubię, jest genialnym wyborem, gdy tworzymy bazę danych od zera. Przede wszystkim wszelka interakcja z bazą danych następuje od strony kodu. My tworzymy klasy, dodajemy właściwości zwykłe i nawigacyjne, później bazę aktualizujemy za pomocą automatycznych migracji. Jest to najbardziej lubiane podejście w środowisku programistów, z tego, co zdążyłem zauważyć. I krótko Podsumowując to, co powiedziałem wcześniej, jeżeli chodzi o stopień trudności od najtrudniejszego do najłatwiejszego, to jako najtrudniejsze wskazałbym DB First, ponieważ wymaga bardzo dobrej znajomości projektowania baz danych. Następnie Code First, które wymaga też pewnego lotu od programistów, czyli tutaj bezpośrednio musimy mieć do czynienia z zespołem, który ma programistów ambitnych, którzy chcą się rozwijać, jeżeli oczywiście są niedoświadczeni, bo jeżeli to są doświadczeni programiści, to w ogóle nie ma tego problemu. Natomiast Model First raczej skłaniałbym się do użycia go w niewielkiej aplikacji oraz przy mało doświadczonym zespole. I my sobie zaczniemy nasz kurs od praktycznego tworzenia aplikacji z podejściem DB First, następnie Code First, a na samym końcu tylko wspomnimy, pokażę oczywiście, w jaki sposób wyklikać model przy wykorzystaniu Model First oraz w jaki sposób wygenerować na jego podstawie bazę danych. Tutaj chciałbym jeszcze powiedzieć jedną rzecz, zanim przejdziemy do praktycznej części kursu. Osobiście uważam, że DB First również dla istniejących aplikacji jest całkiem wygodne. To nie jest tak, że tylko i wyłącznie możemy korzystać z DB First, jeżeli mamy gotową aplikację, natomiast z Code First, jeżeli mamy aplikację od zera. Możemy zarówno korzystać z DB First, jeżeli tworzymy aplikację od zera, jak i z Code First, jeżeli aplikacja istnieje, a my po prostu chcemy ją powolutku rozwijać. Zanim przejdziemy do kursu, chciałbym, żebyś ze strony www.visualstudio.com wybrał zakładkę Visual Studio Community, a następnie pobrał program i zainstalował go. Po zainstalowaniu zobaczysz, że Twoja wersja Visual Studio to wersja 2015. W kursie będziemy korzystać z wersji 2013, aczkolwiek w przypadku naszego kursu nie ma to kompletnie żadnego znaczenia.